Przychodzę do Was z radością, z dużym dziełem mego życia, z kartami harmonii duszy, które są jakby odpowiedzią, wdzięcznością, radością mego serca, mej duszy za wszystko, co otrzymałam od Wszechświata jako dar, z którym do Was przychodzę. Tak bardzo bym chciała, żeby te słowa były jak płatki róży, które by trafiły do Waszych serc w harmonii z Wami. Niech te słowa przynoszą Wam obfitość. Niech słowa przynoszą Wam wdzięczność i radość, jak promyki słońca, jak promyki i blask świec. Tak bardzo bym chciała, żeby zapalił w wielu sercach radość, nadzieję, światło życia i piękna na waszej drodze. Niech to przyniesie wam dużo otuchy. Niech to będzie darem, prezentem od Wszechświata. Tak jak jest dla mnie darem, którym się dzielę z wami. To piękno wzrastało w mojej duszy kilkadziesiąt lat. To praca nad sobą, przygotowaniu niejednej medytacji spontanicznych, przygotowaniu siebie w harmonii ze Wszechświatem, dotykaniu prawdy, autentyczności, radości serca. Kształtowało się to w różnych sytuacjach, kiedy było mi ciężko, kiedy dotykałam cierpienia ludzkiego i też niejednych problemów życiowych. Wszystko było po coś, żeby powstało tak piękne dzieło. Powiem wam jedno, co zawsze powtarzam często, że mój świat wie, że to dla mnie było dobre, że mój świat wie, co było dla mnie najlepsze, że mój świat troszczy się o mnie. Powtarzaj te słowa często. Są cudem Wszechświata dla nas. Są darem dla nas. Są światłem dla nas. Te słowa naprawdę mają moc. Tak jak te płatki kwiatów moich kart wdzięczności, radości i piękna mojej duszy. Niech się dzieje i darzy wszystko, co najlepsze dla każdego z Was. Obfitości.
I radości.